Cześć, ja jestem Michał i dziś opowiem Wam o tym, czy płukanie układu olejowego silnika preparatem zwanym popularnie płukanką może podnieść moc samochodu. Wyniki zobaczycie na hamowni. Żeby efekt był bardziej spektakularny, pokażemy Wam kompleksowe czyszczenie silnika, czyli będzie nie tylko płukanka do oleju, lecz także preparaty do usuwania osadu z zaworów i kolektora ssącego, uruchamiania zapieczonych pierścieni tłokowych i czyszczenia układu paliwowego. Jeżeli oglądacie ten film w odpowiednim terminie, to pod koniec będziemy mieli dla Was konkurs, w którym można wygrać preparaty do czyszczenia silnika, jakie zobaczycie na filmie, lub zakupić je w promocyjnej cenie. Jeżeli film Wam się spodoba, to udostępniajcie go i subskrybujcie nasz kanał, a teraz zaczynamy. Beneficjentem dzisiejszej terapii będzie silnik 1.6 thp z rodziny Prince, opracowanej przez koncern PSA wspólnie z BMW i montowany w wielu modelach obu producentów. Niestety jest to powracający klient wielu warsztatów, który prawie każdemu pojazdowi, w jakim występuje, przynosi niechlubną opinię. Nadmierne zużycie oleju, problemy z napędem rozrządu, kolektorem, turbosprężarką, sterownikiem silnika, wypadaniem zapłonów, nierówną pracą, wtryskiwaczami. To nie jest coś, o czym marzy właściciel samochodu, niezależnie od jego wieku i ceny. Dzisiejszy pacjent to odmiana o mocy 155 koni mechanicznych zamontowana pod maską Peugeota 508. Silnik stracił dynamikę, notuje nierównomierności pracy, a w skrajnych przypadkach także wypadanie zapłonów. Z pewnością mielibyście tutaj wiele pomysłów na diagnostykę i znalezienie winowajców tych problemów, ale w przypadku tego konkretnego samochodu wybór padł na możliwie kompleksowe oczyszczenie silnika. Zanim zobaczycie, jak taki proces przebiega w warunkach warsztatowych, zastanówmy się, co może potencjalnie wymagać czyszczenia. Ponieważ mamy do czynienia z silnikiem z bezpośrednim wtryskiem paliwa, to końcówki wtryskiwaczy muszą znosić wysokie temperatury spalającej się mieszanki paliwowo-powietrznej w cylindrach. Na tych końcówkach odkłada się nagar i lak, a procesowi powstawania tych osadów sprzyja kilkuprocentowa zawartość biokomponentów obecnych w benzynie sprzedawanej na terenie Unii Europejskiej. Taki zanieczyszczony osadami wtryskiwacz nieprawidłowo rozpyla paliwo i nie jest w stanie wytworzyć mgły o odpowiednio małych średnicach kropelek. Taki ciężki aerozol nie sprzyja całkowitemu spaleniu mieszanki w cylindrze, obniżając moc silnika, podwyższając zużycie paliwa i toksyczność spalin. Kolejnym kandydatem do czyszczenia jest układ tłok-cylinder. Zanieczyszczone osadami pierścienie tłokowe pod wpływem wysokiej temperatury ulegają zapieczeniu, przez co nie są w stanie się rozprężać i przestają szczelnie przylegać do gładzi cylindra.
W przypadku pierścieni zgarniających efektem jest podwyższenie zużycia oleju oraz pozostawianie go na ściankach cylindra w komorze spalania, co powoduje wzrost toksyczności spalin oraz zawartości sadzy, która jest następnie redystrybuowana z powrotem do silnika przez układ recyrkulacji spalin EGR. Zapieczone pierścienie uszczelniające prowadzą do obniżenia ciśnienia sprężania. Dodatkowo spadek ten może nie być równomierny we wszystkich cylindrach silnika, co dodatkowo pogarsza warunki jego pracy. Nieszczelności między cylindrem a tłokiem pozwalają gazom spalinowym przedostawać się do skrzyni korbowej, a stamtąd poprzez układ odpowietrzający zwany potocznie odmą znowu do kolektora ssącego. Silnik 1.6 thp ma tylko wtrysk bezpośredni, nie ma więc zmywającego działania benzyny wtryskiwanej na zawory ssące, jak dzieje się to w silnikach z tradycyjnym wtryskiem wielopunktowym lub takich, które mają oba rodzaje wtrysku. I w ten sposób na zaworach ssących, co typowe dla silników z bezpośrednim wtryskiem paliwa, buduje się osad wspierany stałą dostawą bogatych w sadzę spalin przez system EGR. Warstwa za warstwą osad na zaworach ssących może osiągać rozmiary, które w znaczący sposób wpłyną na bardzo precyzyjnie zaprojektowaną trajektorię ruchu strumienia powietrza napełniającego cylindry. Zmienia to strukturę wiru w cylindrze w fazie napełniania i w efekcie do cylindra dostaje się mniej powietrza, a do tego przy specyficznym ustawieniu faz rozrządu, które zależy od konkretnego silnika, może on być także gorzej opróżniany z pozostałości spalin. Dodatkowo olej silnikowy musi znosić wzmożony kontakt ze spalinami przedmuchiwanymi przez nieszczelności między cylindrem a tłokiem. Środek smarny ulega w takich warunkach procesowi przyspieszonego starzenia, pozostawiając osad i tracąc właściwości smarne. Sprawę dodatkowo pogarszają na siłę naciągane przez producentów interwały między wymianami oleju. Obecność osadów w kolektorze ssącym dodatkowo pogarsza warunki pracy silnika, oddalając je od pierwotnych parametrów, dla których zaprojektowano całą jednostkę napędową i zaprogramowano układy sterujące. Skoro już wiemy, co jest potencjalnie brudne, to zabieramy się do czyszczenia wtryskiwaczy, rowków na pierścienie w tłokach i samych pierścieni tłokowych, zaworów ssących i kolektora oraz układu smarowania. Żeby takie działania nie przyniosły więcej szkody niż pożytku, to do każdego etapu niezbędny jest dedykowany środek chemiczny o odpowiednim składzie. Gdybyśmy mówili o detailingu nadwozia, to być może bralibyśmy pod uwagę rozwiązania alternatywne na zasadzie prób i błędów, ale wnętrze silnika to nie jest dobre pole do eksperymentowania. A teraz czas zacząć działać. Zaraz zobaczycie, że na filmie pójdzie to szybko i sprawnie, chociaż w warsztacie trzeba mieć sporo czasu, żeby sumiennie zawalczyć z tematem. Zaczynamy od wprowadzenia do cylindrów preparatu, który teraz widzicie na zdjęciu.
Pozwoli on dostać się od góry do pierścieni tłokowych i wstępnie rozpuścić zgromadzone tam osady. Żeby dobrze rozprowadzić preparat, obracamy ręcznie wałem korbowym silnika. Po odczekaniu 15 minut ponawiamy procedurę wtryskiwania preparatu do cylindrów i obracania wałem jeszcze 4 razy. Po ostatniej aplikacji pozostawiamy preparat w silniku na 12 godzin, a następnie wydmuchujemy go przy użyciu sprężonego powietrza. Pozostała niewielka ilość środka odparuje w komorze spalania. Teraz zadanie polega na takim ustawieniu wału korbowego, żeby uzyskać całkowite zamknięcie zaworów ssących w konkretnym cylindrze lub grupie cylindrów. Kiedy to się uda, natryskujemy do kanałów ssących w głowicy ten sam preparat, który wcześniej wpuściliśmy do cylindrów, czyli ten, który znowu widzicie na zdjęciu. Następna czynność jest najbardziej wymagająca manualnie ze wszystkiego, co dziś Wam pokazujemy. Za pomocą skrobaków trzeba oczyścić zamknięte szczelnie zawory ssące z osadu, wielokrotnie przedmuchując kanały dolotowe w głowicy sprężonym powietrzem, żeby sprawdzić efekt pracy i wtryskując kolejne porcje preparatu czyszczącego aż do skutku. A teraz czas rozprawić się z zanieczyszczeniami wtryskiwaczy. To akurat nie wymaga wizyty w warsztacie i możecie to zrobić sami, wlewając do 40, a maksymalnie 50 litrów paliwa w baku po jednej butelce każdego z widocznych teraz na fotografiach preparatów i wyjeżdżając paliwo do rezerwy. Przy okazji te preparaty pomogą zlikwidować nagar z rowków pierścieni uszczelniających w tłokach podczas pracy silnika. Kolejna czynność w ramach kompleksowego czyszczenia silnika wymaga już dostępu do warsztatu albo do kanału i miejsca, gdzie będziecie mogli oddać zużyty olej. Do brudnego, starego oleju w silniku dodajemy preparat oczyszczający, który teraz oglądacie na zdjęciu. Zawiera on nie tylko środki czyszczące i rozpuszczające osady, lecz także znaczną w obecnej edycji podwójną ilość środka smarnego, tak abyście nie musieli się martwić o zatarcie silnika podczas procesu oczyszczania. Proces ten można zrealizować na dwa sposoby. Pierwszy to praca silnika bez obciążenia na wolnych obrotach przez 60 minut z czasowym zwiększaniem prędkości obrotowej do około 2500 obrotów co 5 minut. Drugim sposobem, jaki dopuszcza producent preparatu, jest spokojna jazda samochodem na niskich obrotach do prędkości maksimum 100 km na godzinę. Jednak my zalecamy to pierwsze rozwiązanie ze względu na znacznie mniejsze naciski na panewkach silnika. W prezentowanej procedurze naprawczej po dolaniu do oleju dwóch butelek New Generation Motor Flush silnik pracował przez godzinę na postoju z okresowym podwyższaniem obrotów.
Nie zaglądając do miejsc objętych obiegiem oleju silnikowego, trudno ocenić ilość osadu, z którym chemia będzie musiała sobie poradzić, dlatego lepiej nie obciążać silnika dodatkowo napędzaniem auta. Natomiast w przypadku profilaktycznego okresowego oczyszczania układu olejowego sprawnego silnika w dobrym stanie, w którym często wymieniano olej, można pokusić się o oczyszczanie podczas spokojnej jazdy. Po zakończeniu procesu oczyszczania układu olejowego spuszczamy stary olej, wymieniamy filtr olejowy i nalewamy nowy olej, do którego dobrze jest dodać kolejny preparat widoczny teraz na zdjęciu. Pomoże on wypłukać najdrobniejsze zanieczyszczenia pozostałe po płukance, a następnie zabezpieczy olej przed utlenianiem podczas normalnej eksploatacji silnika. A teraz popatrzmy na wyniki pomiaru mocy i momentu obrotowego na hamowni, wykonane przed i po procesie kompleksowego czyszczenia silnika, aczkolwiek wypada zaznaczyć, że kompleksowe czyszczenie silnika ma znacznie szerszy sens niż tylko ewentualne przywrócenie mocy i momentu obrotowego do fabrycznych parametrów samochodu. Tutaj widzicie wykres przed czyszczeniem. Maksymalna moc przeliczeniowa na silniku to 142 konie mechaniczne, a moment obrotowy to 222 Nm, czyli znacznie poniżej znamionowych parametrów silnika 1.6 thp. A to już wykres z hamowni po czyszczeniu silnika pokazaną dzisiaj procedurą. Jak widzicie, moc wzrosła do 154 koni mechanicznych, a moment obrotowy to niemal 250 Nm. Macie więc twarde dane pomiarowe, a nie kolor i zapach oleju czy próby wyłapania magnesem neodymowym opiłków, których znaczna część pochodzi ze stopu aluminium lub innych materiałów nieczułych na niezmienne pole magnetyczne. Napiszcie w komentarzach, czy to, co zobaczyliście, przekonuje Was do zastosowania choćby części pokazanej procedury oczyszczania silnika, a teraz będzie obiecany konkurs. Patent jest bardzo prosty. Pod filmem znajdziecie zasady konkursu i jeżeli konkurs jeszcze trwa, to macie szansę wygrać wybrane preparaty z tych pokazanych na filmie. A jeżeli jest już po konkursie, to korzystając z umieszczonego również pod filmem linku, możecie na hasło motospace otrzymać 10% rabat na preparaty ze sklepu firmy Forte. Bardzo się ucieszyliśmy, że wreszcie możemy dać Wam coś ekstra i życzymy silnikom Waszych samochodów wielu szczęśliwych kilometrów, wolnych od osadów i nagaru. Polecamy też inne filmy na naszym kanale. Dziękujemy serdecznie za uwagę i do zobaczenia.